Hello, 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 and hello, hello. This game is Battlefield 3 Aftermath. Tak, Aftermath. A ze mną gra mój dzielny komrad, kamrat, dziadek do orzechu, Bomba!
Tak, Aftermath. Trąba.
Dokładnie.
No
Już chyba od dłuższego tygodnia gramy sobie w Battlefielda w każdą z części i postanowiliśmy w końcu coś zrzucić z naszej zabawy, gdyż jest... O. Aha, gościa nie wiem, czy dorwałem. Jest promocja za 59 zł na Originie, można kupić.
Nie. Jeszcze chyba jest premium.
Tak, można sobie zakupić premium, tak jak ja, które działa bardzo ładnie. No i w końcu możemy z bratem sobie pograć na...
Ile ich tu jest? No to wyszło.
Już zabiłem gnoja. Idę, idę, o drugi. O, wszedł do samochodu, nie uratuję cię, bo on...
Tam jest ze czterech.
Aaaa! Strzelają i zginąłem. No.
Dobra, dokończymy myśl cyborga.
Więc bardzo warto kupić sobie, posuń się. <coughs> Więc może, bo możecie, kurde, wiecie, za 59 zł mieć wszystkie dodatki. No i oczywiście premium.
Tylko musicie posiadać Battlefielda.
Tak, oczywiście Battlefielda trzeciego. No oni... O, wstawaj!
Ogólnie teraz na Wielkanoc są naprawdę dobre promocje. Nie tylko na Originie, chociaż...
Tak jest, na Steamie również.
Tak, GTA za 20 zł.
Jak... Tak jest, GTA 4 za 20 zł, bardzo fajna cena, bo w Empiku w Premium Games kosztuje aż chyba 60 lub 70.
Dzisiaj kupiłem. 60 coś.
A tak, ej, tak nawiasem. Nawiasem to my bronimy?
Tak.
Aha, czyli...
Uratuj mnie, czyli uratuj mnie.
Gdzie jesteś? O, widzę, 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 widzę.
Tak nawiasem.
Wstawaj. A, i za mną był, idealnie.
Wow, tam jest ze czterech!
Mówiłem, że tam jest gościu.
Super, że powiedziałeś, że za tobą, ale nie powiedziałeś, że w budynku.
No i tak wygląda nasza gra. Ja odblokowałem kilka broni. Sorry, że gram cały czas szturmowcem.
A jestem lamą.
Obiecałem wam inną postać, ale to się zmieni, bo dopiero co doszedłem do czemu mi strasznie lagował.
Klatkuję, klatkuję.
No, można tak powiedzieć, że klatkował BF. Nie mogłem nic z tym zrobić.
Mina plecami.
Zrobiłem reset po prostu ustawień i hurra! Działa wszystko ładnie.
Pewnie miałeś za wysokie.
Nie. W końcu został zabity na wizjerze, bardzo widzieliście, famasem.
Druga moja ulubiona... No ja mam trzy moje ulubione już bronie jako szturmowcy blokowane, więc ja trochę siepię.
Famasa byś nie miał, gdybyś nie kupił premium.
Tak jest, Famas był jako pierwszy, ale później...
Wow. To była jedna z twoich pierwszych broni, które odblokowałeś.
Tak, ale bardzo fajna, bardzo fajna.
Potem cały czas się mnie pytałeś, a jak się odblokowuje to i to i to i to i to. I w końcu zacząłeś odblokowywać.
Oczywiście mam... Nie będę wątpię, żebym sam pokazywał tryby Battlefielda Premium, bo wszyscy znają, więc będę pewnie z Bombą, z moim bratem, pokazywał co jakiś czas różne tryby gry.
Naprawdę sporo zabawy, chociaż Cyborg nie przeniesie się na przykład do samolotów, bo jest pewien tryb, który został dodany w Endgame lub Aftermath.
Dzisiaj mamy
To już nie jest zbyt ważne, ale jest tryb, gdzie musimy przejmować 3 cele samolotami i Cyborg jakoś nie jest przekonany do tego, chociaż uważam, że to też jest dobre i fajne urozmaicenie, jeśli chodzi o rozgrywkę.
Nie no, może spróbuję. To jest... Tak! Tak, urozmaicenie jest bardzo, bardzo, bardzo fajne, ale <laughs> ja nie umiem latać samolotami, no.
A myślisz, że ja potrafię?
Dobra, muszę się skupić, bo ja ginę cały czas. No i dobra, takie...
Powiedz to moim statystykom.
To było taki ogólny wstęp do Battlefielda. Nie wiem, czy liczysz czas.
Jakoś nie, wystarczyło mi powiedzieć, żebym to zrobił.
To jak będziesz mógł, to włącz czas i zaczynamy prawdziwą grę.
No,
Bo ja oczywiście nie chcę za długiego Battlefielda, bo kto by chciał.
od teraz mam zacząć?
Tak.
Powiedzmy, zaczęliśmy, nie wiem, 3 minuty już.
No.
Coś takiego.
A, czas. O, i widzicie ładnie, już zacząłem się rozkupiać.
No, już leci. Ty kupę robić?
Skupiać.
Słownik Cyborga robić.
I coraz lepiej mi idzie. Kurde.
Ej, widzisz? Mam trochę lagi.
Dobra, udało się. No jest, jest, idzie, widzicie? Już jest dużo lepiej. Ale oczywiście nie chodzi o to, żebym tutaj zabijał miliardy wrogów. Kurde. Rzućmy tam granat.
Umieram.
O, ja też umierałem, ale mam 15 HP. O, i granat ładnie. A, zginąłem, wiecie, nie chodzi o to, żeby tu zabić frydylion osób, tylko żeby bardzo dobrze się bawić. A że ja z bombą się świetnie bawimy i chcemy tą naszą pozytywną energię przenieść na was.
Właśnie o to chodzi, to jest FPS.
Tych widzów, którzy nas oglądają.
Jeśli w ogóle ktoś teraz to będzie oglądał.
Jako że nam na razie dobrze idzie,
Na razie.
my nie jesteśmy jakimiś ekspertami. I to wyszło tak z siebie, bo nagle ładnie mi Battlefield działa.
A kto jest?
I naprawdę ekstra mi działa przy tych ustawieniach. Oczywiście nie mam monitora Full HD, tylko HD. Ale i tak jest spoko. Ładunki rozbrojone, w miarę nam idzie.
Idę bliżej podejść.
Znaczy im sporo jeszcze ticketów zostało. Mogą nawet jak mieć 0 i przejąć ze dwa.
Jest! Kolejny! W kolekcji.
Aha.
Chodź, chodź tu, żyję! Wstawaj.
Tu są.
A nie, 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 nienawidzę, jak mi się kończy magazynek. Czemu nie ma <laughs> nieskończoności amunicji? I w ogóle widzę, są nowe skiny. To znaczy każdy inaczej wygląda, nie, że są
To jest na każdym dodatku jest inaczej.
No właśnie, śmiesznie, fajnie to wygląda.
Ale to jest naprawdę, to jest dobre, żeby...
No fajnie, no, mówię.
O, w końcu mi poszło coś.
No, kolejny.
Cały czas asysty zgarniam.
Ajajajajajaj. Ktoś do mnie strzelał, ale nie wiem kto. Myślałem, że chciałem do swojego. Myślę, że w następnym odcinku zagram granat.
Wow, umarłem.
Łapcie, chłopaki. O, dwa.
Czołg cały czas.
Kto by...
Ale widzę, że you don't give a shit.
Kurde felek, co to... O, ktoś mnie laserem. O, jesteś. Trzeba ten punkt obronić. Bomba. Kacper. Ała, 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 ała. Żyjesz? Ty wiesz, jak ładnie mi teraz Battlefield wchodzi? Szkoda, że...
Cieszę się.
Wstawaj! Szkoda, że ja nie mam tego Mirror's Action, to już w ogóle byłby 100 razy lepiej, bo ja mam dobrego kompa, tylko ten Fraps jest do dupy. Ale cóż, poradzić. To już czuję, że punkt A również stracimy. <laughs> I straciliśmy.
To się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Jeśli czegoś tutaj nie pokręciłem.
Lubi, lubi, wszystko się lubi.
Dobra.
Masz apteczkę, ziom.
Mówiąc, powiedzmy, do bliskiej przyszłości albo dalekiej przyszłości, powiedzmy, że następny filmik, jeśli chodzi o Battlefield 3, będzie z trybu Scavenger, też dodatek Aftermath.
Kurde, ała. O,
I Cibor powiedział, że jest fajny.
co, chodzi o Capture the Flag?
Nie, Scavenger.
Czyli co to było?
Ten, że podnosisz bronię.
A, tak, to jest bardzo fajny tryb taki w stylu
Że bronie, to jest, graliśmy na tej mapie właśnie i ja strasznie ją lubię.
Tak, wiem. Ale on jest taki w stylu, te tryby są w stylu takiego Modern Warfare'a, nie? No, to w tym stylu.
Coś na styl, ale nie dokładnie.
Tak, ale bardzo fajnie, że oni to włączyli, bo moim zdaniem Battlefield jest 100 razy lepszy niż taki Call of Duty, co nie zmienia faktu, że go też lubię.
Chociaż i tak w niego nie gramy, ja mam odinstalowanego. Jest za dużo hakerów jednak w Modern Warfare i tu w Battlefieldzie jest bardziej utrzymywano to, że nie hakuje się, aimbot i tak dalej.
Fakt.
Serwery są oryginalne zazwyczaj i wyrzucają takich hakerów.
Tak, jest mniej...
I to jest przyjemne, że jak się wejdzie na serwer, można normalnie pograć bez żadnych trudności.
Co nie zmienia, że jak miałem jeszcze podstawkę, to mnóstwo było
Tylko wyższe levele to
Wstawaj.
No, mnóstwo było.
Haków. Jako na podstawkę byli ludzie, którzy...
No. Ale to tylko na serwerach No Rules, bo graliśmy tylko z Cyborgiem na No Rules. Znalazł fajny niemiecki serwer.
O, dostał.
I na nim graliśmy.
Wstawaj!
I Cyborg się wkurza, że są hakerzy, ale w końcu to jest No Rules, tak?
Masz apteczkę. Nie chcesz wstać?
Czyli każdy robi, co chce.
Sorry, ale gościu.
Więc w końcu jak kupił premium, to są głównie serwery z blokadą na różne typy glitchów, hakerów i tak dalej.
Ajajajajaj. No ale w Call of Duty jest najwięcej.
To już nie są No Rules.
To no nie dało się grać. Gościu robił bombę to co 5 sekund. O. Przed tobą po prawej stronie będzie gościu.
Albo graliśmy w Rusha i raz... Graliśmy często w Rusha, bo to był kiedyś ulubiony Cyborga tryb na PS3. I kiedy graliśmy w takiego Rusha, był pewna osoba, która zgarniała 200 kilów na rundę.
Tak, gościu heady strzelał.
Aż w końcu powiedziałem Cyborgowi, jeszcze jedna runda, może nam się uda. Był z nami, cieszyłem się strasznie.
A to gdzieś...
Później przeszedł, na następnej rundzie przeszedł do nich, to zrobiliśmy rage quita i wyszliśmy z gry.
Tak, bo to się nie dało, gościu zabijał każdego.
Nie dało się go zabić, stał na końcu mapy.
Znaczy ja go zabiłem, ale on... Znaczy dało się go zabić, bo miał 3-4 kile, nie?
No tak, ale chodzi death, zginięcia, nie killa.
No nie... Nie, to...
Ale to było straszne, kiedy on najpierw musiał do ciebie podejść, żeby cokolwiek ci zrobić.
Ale ładnie. Kurde, czemu jak ja zabiję jednego, to zaraz będzie ich trzech?
Widzisz,
Masakra. Masakracja.
odetniesz jedną głowę, ale na miejsce tej jednej głowy pojawią się dwie.
O, to tak jak przywołanie Paina.
Z dwóch cztery.
Taki pies jest, który on... Co wy tutaj na moim respie jesteście, chłopaki? Ale ładnie...
Zabiłem ze trzech.
No i bardzo dobrze, ty, ja...
Naraz. Oni wchodzą po schodach.
Oni wszędzie na moim respie, kurde, to jest mój rewir, chłopaki. A, to się nie będę patyczkował z takimi. A, ała, ała. Ale FAMAS to bardzo fajna broń, na początku się do niej zraziłem, ale później pokoksiłem trochę.
Jakoś ja go nie lubię. Ja po prostu nie potrafię zrozumieć, jak się nim gra.
O.
Bo rozumiem, że ma straszną szybkostrzelność, potrzeba do tego rączki lub dwóch, tak? Ale ja nie Co?
Mama cię woła. Mama cię woła. No idź tam, zobacz.
Dobra, to chwila.
Wstawaj. Dobra, ja zostałem sam. Jako że jestem sam, to ja was zajmę moją może nie gadką, a grą. Czyli tu mamy punkt, bo jakby co ja jestem strasznie... <clears throat> Nie znam tych map, ja gram w sumie po raz pierwszy, bo mam dopiero od tygodnia, a poznanie wszystkich map nie jest takie proste. Tak, mamy teraz wiele trybów i staram się we wszystkie pograć i w miarę coś skumać. Chodź, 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 maleńki. On tu zaraz... O! Kasper zginął.
Dzięki. I chyba
O, szkoda, że go nie zabiłem. Idę cię ożywić, czekaj!
Battlefield...
O, umarłeś.
Ale ja żyję.
Żyjesz? Kurde, czemu on tak długo przeładowuje? <laughs> Mein God. Naliczyłeś, jaki mam czas?
Ale na razie 8 minut.
Dobra, to bardzo dobre. Chyba jeszcze wam się nie nudzi taka gadka, szmatka. Czas jeszcze pozabijać. Jak w ogóle nam idzie? Mamy... A, o, wow! 50 ticketów. Możemy to wygrać.
Możemy to wygrać tak naprawdę.
W końcu coś wygramy. To bardzo...
I to nie z taką trudnością, bo zostaje tylko 40 ileś ticketów.
O nie, przyjaciel.
Przeszli! Edo Tensei.
O, jakieś dodatkowe punkty.
Super, że ktoś inny bronił. Koleś podszedł na chwilę i odszedł i przyszedł inny.
O, jestem blisko punktu tego.
Uratuj mnie, albo nie. Już nie zdążysz.
Punkt. Dawaj, hopie. Au! Nie, jeśli chodzi o szturmowca, to można dużo ugrać. Widzę, że masz lepsze stacje. Mam 10-10, ty masz 9-6, co jest spoko. Ja myślę, że następnym razem zagramy...
No Scavenger najlepiej.
Tak, ale ja mówię jaką klasą. Na pewno zagram wsparciem.
Fajny.
Obronię cię moim ciałem. Dobra, jest! Chyba oba ładunki rozbroili. Bardzo ładnie. To bardzo podoba.
Możemy... Wygramy to.
O, jest,
Jestem tego pewien to teraz.
przeżyłem, bo muszę być bogaty.
Myślałem, że powiedziesz przegramy.
Łapcie granatę.
Jump!
Bum. Au. Czemu ja dostałem? Apteczkę trzeba, która mnie wyleczy.
Super, zrobiłem.
O, chyba się wkurzyli.
Ale zrobiłem jumpa. 5, 5, 3, 3, 2, 2, 2, 4.
O, chyba wygramy. Jakoś jedne... Czy kogoś zabije jeszcze na koniec? Czy ktoś mnie zabije?
Nie, chodzi o to, że jeśli ktoś umrze i ktoś go zrespi, punkty wracają.
Nie. Patrza.
A do ten save.
A miałem... Nie!
Dobra.
Wygraliśmy! Yeah! Twój zespół wygrał.
Dobra, to chyba
Nasza drużyna była praktycznie najlepsza.
wystarczy na dzisiaj.
Tak. Co?
Tibor. Wystarczy na dzisiaj tak naprawdę.
No tak, oczywiście w końcu nagrałem tego Battlefielda i tak go pewnie nie obejrzycie, ale komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Za niedługo święta, więc życzę wam wesołego jajka.
Za niedługo święta.
Ho, ho! Nara.
Jest. Papa.
<laughs>